Siema, siema, krótka kolejna przejażdżka Traxxasem Revo, E-Revo dwa zero i kolejna rozpoznawanie miejscóweczki tutaj sympatycznej nad Wartą. I takie mam przemyślenie i obserwację, że naprawdę na takich, no powiedzmy, na pokaźnych kołach, szczególnie na takich padlach, ale nie tylko, bo już te seryjne nawet koła są przecież dużej średnicy, to ten sprzęt naprawdę jest dzielny w terenie. Ja teraz tutaj e, nie robię jakichś wielkich, szybkich przejazdów, ale właśnie celowo, e, żeby... O, zawiesiliśmy się na jakimś pręcie. E, celowo, żeby wam... Chodź, Gajoniu, chodź. Tak, chodź. Żeby wam pokazać, o, z tego to by się ciężko było tutaj wy, <clears throat> wyplątać, jak, kurczę, jak fajnie on sobie radzi z, z wszelkim terenem z racji tego prześwitu. I mimo, yy, mimo tego, że, mm, że te najniżej położone elementy tam pod, pod dyframi no, no, obniżają ten prześwit generalnie, ale jednak całe podwozie jest bardzo wysoko i on leci po, po takim terenie w zasadzie, po jakim ja bym normalnie, powiedzmy, nie wiem, X-Maxem latał. Myślę, że naprawdę pod tym kątem bardzo, bardzo dzielny terenowo sprzęcik. Mówię, to tutaj żadna szybka jazda, ale bardziej taka prezentacja tego, jak on sobie nawet na właśnie małym gazie po takich dużych, dużych nierównościach w piachu sypkim świetnie będzie, świetnie radzi i świetnie będzie sobie radził w takim terenie. No ale zaczepiliśmy się o jakieś koło. Znaczy o jakieś koło, jakiś drut, dobra. No trochę ta miejscowa z racji, że jest taką mocno budowlaną, to ma tutaj takich kamlotów większych, prętów i tak dalej, niespodzianek. Sterowanie jedną ręką teraz jest trochę łatwiejsze, faktycznie to pomaga. Także do takich akcji, gdzie nieprzygotowanych, że tak powiem, do kręcenia, e, albo małą gdzieś tam trzeba za rączkę trzymać lub na rękach mieć, bo troszkę czasami się boi tego, jeszcze tego, tego sprzętu dużego, szybkiego, to, to bardzo fajnie się to przydaje. Może wyjdziemy na prostą, chociaż go szybciej raz przegonię, ale już jeżdżę dwadzieścia minut, takich tutaj się gdzieś tam bawię, trochę prostych, trochę szybszych, trochę, trochę wolnych.
Więc już lipole, lipole już nie są jakieś najnowsze, najświeższe, ale jeszcze sobie dają radę. Niestety nadwyrężyłem jedno serwo. Mój błąd. Źle ustawiłem endpointy. Jakby patrząc, miałem ustawiony model na glebie, a mogę wam opowiadać, ale ciężko to trzeba pokazać. Nie, widzia-, nie, nie, nie widziałem tego drugiego cięgna, jakby drugiego serwa, jak ustawiałem pierwsze i było przesilone i jedno już tam nie domaga. Ale myślę, że i tak e, założę sobie jedno, e, jedno mocniejsze i pojeżdżę na takim pojedynczym serwie. Tak, żabciu?